A ja mogę sobie siedzieć?
Andziu!
A, wielmożna panienka, ja pójdę po mleko.
Nie, nie, kucharka już poszła po mleko, a ja zajęłam się śniadaniem.
A wielmożna pani?
Leży, słaba jest. Zrobiłam ci kawy.
I ja pójdę w piecach napalić.
Nie, nie, ty już teraz w piecach nie będziesz palić.
Ale jak to tak? A bielizna niezmaglowana?
Nie, nie. Nie będziesz ani w piecach palić, ani bielizny maglować. Teraz jesteś narzeczona Zbyszka.
Ale jak to tak gnić bez roboty?
Nie, będziesz miała inne obowiązki. Ja za mąż nie wyjdę, bo mamusia mówi, że do zamąż pójścia to trzeba mieć końskie zdrowie. Chciałam iść do klasztoru, bo tam tak cicho, miło.
Co też, panienka?
Żadna panienka, mów mi Melu, a ja tobie Andziu.
Kiedy ja Hanka?
Jak narzeczona Zbyszka, to Andzia.
O Jezu! O Jezu, siczku!
Co tutaj się dzieje? Ty tutaj, nie na pensji?
Nie ma kto nas odprowadzić.
Ja pójdę.
Ty odprowadzić panienki. No już, proszę.
Ale mamciu, wybacz im, nie gniewaj się na nich.
Czego chcesz? Proszę się w to nie mieszać. Już przebierać się. Hanka,
Tak, proszę wielmożnej pani.
ty pójdziesz do pokoju, gdzie się składuje brudną bieliznę i ani mi się waż stamtąd ruszać, rozumiesz?
Tak, proszę wielmożnej pani.
Proszę. Na to mamy cztery ściany i sufit, żeby brudy swoje prać w domu. Rozrzucać je po świecie to ani moralne, ani uczciwe.